Jesteś moim najlepszym snem, snem, jaki przyszło mi teraz śnić, snem na same pogodne dni.
Na tym kanale opowiadałem już kilka razy o piosenkach doskonale znanych, do których ciężko przypisać wykonawcę. Flagowym przykładem był numer Zabiorę cię kancelarii i odwołuję się do piosenki pana Tadeusza Rzący nie bez powodu. Sen na pogodne dni również był świadkiem wielu pierwszych tańców. Też zyskał drugą młodość dzięki wykorzystaniu w filmie i podobnie funkcjonuje w przestrzeni muzycznej niekojarzony z wykonawcą stojącym za jego sukcesem. I także ma swoje trójmiejskie koneksje, ale to tak na marginesie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na podróż do drugiej połowy lat 80. Opowiem Wam, kto stoi za Snem na pogodne dni, jaką drogę musiał przebyć ten numer, by stać się ogólnopolskim przebojem i dlaczego sukces piosenki nie przyczynił się do wielkiej kariery. Beata Bartelik na pytanie, czy marzyła o śpiewaniu, odpowiedziała mi, że było to dla niej tak naturalne jak oddychanie, a o oddychaniu marzyć nie trzeba. Zresztą śpiewać zaczęła jeszcze zanim powiedziała pierwsze słowa, a umiejętności wokalne prezentowała już podczas występów w przedszkolu. Po raz pierwszy na jej talencie poznano się zresztą niewiele później. Pewnego dnia w klasie pojawił się wysłannik szkoły muzycznej, który zaczął przesłuchiwać dzieci i ponadprzeciętnych zdolności dopatrzył się u siedmioletniej Beaty, która tym samym rozpoczęła naukę gry na wiolonczeli. Jak się okazało, muzyka zagościła w życiu Beaty Bartelik na dłużej, w przeciwieństwie do wiolonczeli, bo ta z czasem ustąpiła miejsca fortepianowi, fletom irlandzkim czy gitarze. Z gitarą właśnie Bartelik występowała w klubach studenckich, m.in. w Sopockiej Łajbie. Tam też odbywały się imprezy z cyklu Śpiewać każdy może, gdzie pani Beata zjawiła się z gitarą i konkurs wygrała. Tak się złożyło, że w jury zasiadał poeta i autor tekstów Waldemar Chyliński, którego ujęła barwa głosu Bartelik, więc zaprosił ją do występu w tworzonym przez siebie kabarecie literackim. Aczkolwiek Chyliński prawdopodobnie już wtedy dostrzegł w Beacie Bartelik znacznie większy potencjał, a być może nawet materiał na gwiazdę. I swoim entuzjazmem starał się zarazić innych, między innymi poznanego w tym samym czasie muzyka Kazimierza Lewandowskiego. Pan Waldemar w swoich działaniach musiał być dość skuteczny, bo już po krótkim czasie duet Chyliński-Lewandowski zaczął tworzyć piosenki dla Beaty Bartelik. Powstały pierwsze półprofesjonalne nagrania zarejestrowane w studiu Akademii Muzycznej w Gdańsku, w tym fortepianowa wersja Snu na pogodne dni i parę innych utworów, którymi z kolei próbowano zainteresować telewizję w Warszawie. Dlaczego telewizję? Podejrzewam, że musiało to wynikać z jakichś kontaktów i znajomości Chylińskiego, którym bliżej było do telewizji niż na przykład do radia czy wytwórni płytowej. Najważniejsze było wciągnąć w temat jakiekolwiek media, by cała maszyna ruszyła. A ta ruszyła w sposób dość niestandardowy, bo Telewizja Polska okazała się być zainteresowana stworzeniem krótkometrażowego filmu z piosenkami Bartelik. Pani Beata została więc skierowana do studia radiowej Trójki, gdzie jesienią 1986 Roku zarejestrowano kilka utworów. Na drugim planie z Aniołem Stróżem Zabiorę cię ze sobą, w którym zaśpiewał również Mariusz Ejsmont, poznany w kabarecie literackim i oczywiście Sen na pogodne dni. Jeśli chodzi o muzyków, to w śnie największe piętno odcisnęli saksofonista jazzowy Tomasz Szukalski, któremu numer zawdzięcza charakterystyczne intro, i Krzysztof Jarkowski z Sawany, który ozdobił utwór klimatyczną solówką. Oprócz nich do udziału w sesji zaproszono pianistę Janusza Skowrona, który wcześniej udzielał się na płytach takich wykonawców jak Grzegorz Ciechowski i Lady Pank, czy Arkadiusza Żaka, który dogrywał bas chociażby na płycie Franka Kimono. Półgodzinny film, którego scenariusz oparto na bazie powyższych utworów, powstał miesiąc później, a teledysk do Snu na pogodne dni jest właśnie wycinkiem z tej produkcji i niestety jedyną jej pozostałością. Rok 87 dla Beaty Bartelik miał okazać się najbardziej przełomowy, choć tak naprawdę wszystko zaczęło się od kompletnego przypadku. Telewizja Polska, trochę na bazie telewizyjnej giełdy piosenki z przełomu lat 60. i 70. postanowiła zainaugurować program Od Opola do Opola. Idea była taka, że w każdym z 6 odcinków prezentowano kilka piosenek. Następnie wybierano 4 najlepsze, 2 głosami redaktorów i 2 głosami słuchaczy, które pod koniec czerwca miały zostać zaśpiewane podczas dedykowanego koncertu w Opolu. Bartelik początkowo nie była w ogóle brana pod uwagę do udziału w konkursie, ale trafiła do niego w miejsce gwiazdy, która nie mogła wziąć w nim udziału. Problemem, a właściwie punktem spornym okazał się wybór piosenki. Bartelik optowała za tym, żeby wystąpić z kawałkiem z Aniołem Stróżem. Z kolei wszyscy próbowali wybić jej to z głowy i przekonać do Snu na pogodne dni. Dziś już wiemy, że na szczęście się to udało, a pani Beata do występu w Opolu została wybrana głosami redaktorów razem z Andrzejem Zauchą. Oprócz tego do finału za sprawą publiczności dostali się Papa Dance i Felicjan Andrzejczak. Koncert finałowy plebiscytu piosenki Od Opola do Opola odbył się 26 czerwca. Miał wyłonić dwa największe hity minionego sezonu, który trwał, jak sama nazwa wskazuje, od zakończenia poprzedniego festiwalu. W tym wypadku mieli decydować już tylko telewidzowie i słuchacze, którzy głosować mogli telefonicznie, dzwoniąc do jednego z 8 ośrodków telewizji. Przy czym głosowanie zaczęło się jeszcze przed pierwszym występem, bo wszystkie 24 finałowe utwory wyemitowano wcześniej w radiu. Pokłosiem tej dziwnej formuły był koncert, którego założeniem było wykorzystanie playbacku. W skrócie uznano, że plebiscyt piosenki musi skupiać się na piosenkach i przez cały czas trwania konkursu te muszą być prezentowane w niezmienionej formie i w tej samej aranżacji. Prowadzący powoływał się zresztą na festiwal w Sanremo czy Eurowizję, gdzie praktyka miała być identyczna. Dla artystów pokroju Beaty Bartelik, czyli takich, którzy rzeczywiście potrafią śpiewać, playback nie jest wymarzoną formą występu. Choć Miał swoje plusy, zwłaszcza dla kogoś, kto pierwszy raz stawał przed tak dużą publicznością. Zresztą to też było intencją organizatorów, by na ostateczny wynik nie wpłynęły predyspozycja w dniu koncertu czy ogólnie doświadczenie sceniczne. W każdym razie Bartelik, jak wspominała po latach, mogła skupić się wyłącznie na tym, by nie poślizgnąć się na lustrzanej posadzce w Opolu. Zwłaszcza że jako studentka, żeglarka, wędrowniczka na co dzień raczej chodziła w trampkach, nie w szpilkach. Zresztą z tymi szpilkami i całym strojem też wiąże się ciekawa historia, bo pani Beata tak naprawdę nie miała ciuchów godnych jej scenicznego debiutu, ale miała bogatą ciocię, która pożyczyła jej długą czarną suknię z weluru z tiulowymi dodatkami i dużym dekoltem z tyłu. Całość dopełniały kolczyki i kolia, koronkowe rękawiczki i pożyczone, podobnie jak sukienka i biżuteria, buty, nie dość, że za duże, to na 12-centymetrowym obcasie. Z ciekawostek, jeśli natraficie na zapis występu pani Beaty z oryginalnym dźwiękiem z transmisji telewizyjnej, to usłyszycie okrzyk w momencie jej wejścia na scenę, a padł on z ust ówczesnego narzeczonego, który siedział w pierwszym rzędzie i wrzasnął Barcelek, jak zwykł zwracać się do swojej przyszłej żony. Dzięki czemu Bartelik poczuła radość z bycia na scenie i prawie zapomniała o za dużych butach. Choć Sen na pogodne dni w konkursie zajął dopiero czwarte miejsce, to jednak występ w Opolu niewątpliwie pomógł zwiększyć jego rozpoznawalność. Nawet odnoszę wrażenie, że z perspektywy czasu Sen poradził sobie lepiej niż maxi singiel od Papa Dance, który plebiscyt wygrał. A jeszcze warto zaznaczyć, że Beata Bartelik prześcignęła chociażby Zdzisławę Sośnicką i to bez wsparcia rodziny, która nie mogła głosować z prozaicznej przyczyny, nie posiadała telefonu. Ot znak tamtych czasów. Rok 1987 to nie tylko festiwal w Opolu, ale też pierwsza w karierze Beaty Bartelik płyta, a konkretnie singiel wydany przez Tonpress, do którego powstania mocno przyczynił się Wojciech Fułek, wówczas dyrektor Bałtyckiej Agencji Artystycznej i szef klubu Łajba. Krążek zawierał oczywiście Sen na pogodne dni i równie świetny numer na stronie B, czyli wspomniany wcześniej Z Aniołem Stróżem. Na fali popularności Snu w sierpniu 1987 roku nagrano piosenkę Ameryka, którą skomponował Krzysztof Jarkowski. Do kawałka powstał teledysk wyreżyserowany przez Krzysztofa Bukowskiego, który odpowiedzialny był również za film dla Telewizji Polskiej. Tym razem pan Krzysztof przyjechał do Gdyni, a do klipu zaangażował aktorki z teatru muzycznego, które miały odegrać, powiedzmy, alter ega Beaty Bartelik. Jedną z pań widocznych w teledysku jest nieżyjąca już niestety Małgorzata Pruszyńska, późniejsza wokalistka grupy Desu. Wydawało się, że Bartelik jest na prostej drodze do gwiazdorstwa. Piękna, ponadprzeciętnie uzdolniona muzycznie, nazywana polską Cyndi Lauper z ogólnopolskim hitem na koncie i zalążkiem solidnego materiału. By domknąć pasmo sukcesów, brakowało tylko płyty długogrającej, choć i tu wszystko szło w dobrą stronę, bo z propozycją wydania longplaya wyszły polskie nagrania. Dlaczego więc krążek nigdy się nie ukazał? Otóż rok 87 obfitował również w zmiany w życiu prywatnym.
Bartelik planowała ślub, zaszła w ciążę i choć jak sama dziś mówi, nie przeszkadzało to w nagraniu płyty, to jednak jej menadżer uznał, że nie jest to najlepszy moment. Ale jak to w życiu bywa, lepszego już nigdy nie było. Natomiast pani Beata chociażby w programie Wideoteka Dorosłego Człowieka podkreślała, że kariera estradowa nie była jej pisana, że ta muzyka to nie było to, co tak naprawdę grało jej w sercu i w duszy. Więc osobiście podejrzewam, że nie było ani złych intencji ze strony menadżera, ani zbytniego nacisku ze strony samej Bartelik i sprawa po prostu rozeszła się po kościach. Pomimo zmian w życiu prywatnym Beata Bartelik wciąż występowała w kabarecie z Waldemarem Chylińskim, który zaprosił do współpracy Waldemara Wiśniewskiego, wokalistę z grupy Nasza Basia Kochana. Obaj panowie napisali dla Bartelik kilka piosenek, które zostały zarejestrowane w Radiu Gdańsk w 1989 roku. Utwory List do Marty, Letni deszcz i Spokój doskonale wpasowały się w końcówkę lat 80., w dużej mierze za sprawą dźwięków klawisza Yamahy Wiśniewskiego, ale też mam wrażenie, że były to kawałki, które w życiu Beaty Bartelik zamknęły rozdział pod tytułem Sen na pogodne dni. Bartelik równolegle nadal grała z gitarą w klubach studenckich, wyśpiewując, jak sama mówi, smętne bluesy. W ten sposób dała się poznać Jarosławowi Ziętkowi, który z kolei namówił ją na spróbowanie swoich sił w country. Bartelik, choć nie była fanką tego gatunku, doceniła go od strony twórczej i tym samym znów wystąpiła na festiwalu, choć już nie w Opolu, a w Mrągowie i nie solo, a z zespołem Double Bubble założonym przez Ziętka. Kolejne lata upłynęły Beacie Bartelik na muzykowaniu na obrzeżach mainstreamu w repertuarze folkowym i szantowym. Wraz z mężem Jackiem grała w zespole Krewni i Znajomi Królika, gościnnie wystąpiła na kasecie Zapach Lądu Mechaników Szanty, czyli jednego z głównych przedstawicieli gatunku. Ze Smugglersami zarejestrowała krążek Powroty, a z Szelą album Szela V. W międzyczasie podczas jednego z wielu babskich spotkań w głowie Bartelik i jej trzech koleżanek zrodził się projekt nazwany Vibrasonic, będący swoistym miksem folku czy etno z nowoczesnymi brzmieniami. Beata Bartelik, jak mówi, nigdy nie żałowała tego, że jej kariera zeszła z tego medialnego toru. Oczywiście w pewnym momencie jej życie zdominowali synowie, rodzina czy bardzo odpowiedzialna praca pedagoga specjalnego, ale chyba marzenie o solowej płycie wciąż gdzieś się tliło. Chociaż na przestrzeni lat Beata Bartelik próbowała trochę od snu się odciąć, to jednak w pewnym momencie doszła do wniosku, że chyba nie ma to większego sensu. W 2019 roku wydała singiel Wina, Wina, który był zapowiedzią wyczekiwanej autorskiej płyty zatytułowanej Sny na pogodne dni. Pani Beata poza przygotowaniem nowych kompozycji zmierzyła się raz jeszcze ze swoim wielkim hitem i zaprezentowała go w zupełnie nowej aranżacji. Ostatnim dziełem Beaty Bartelik są książka La Plata, Droga Ciszy i płyta Droga Ciszy, które ukazały się w 2024 roku nakładem sopockiej wytwórni Soliton. Zarówno książka, jak i płyta są pokłosiem samotnej pieszej wędrówki szlakiem Via de la Plata, podczas której Bartelik pokonała ponad 1000 km na trasie Sevilla-Santiago de Compostela. Natomiast dosłownie kilka dni po premierze Drogi światło dzienne ujrzało wydawnictwo zbierające dokonania pani Beaty z lat 80. Za sprawą Gat Records ukazał się nie tylko kompakt, ale również winyl, więc to, co nie udało się w roku 87, udało się 27 lat później. Swój renesans Sen na pogodne dni przeżył w 2023 roku za sprawą filmu Skołowani, na potrzeby którego zaśpiewała go Ania Karwan. Dzięki temu do oryginału dotarło sporo nowych osób, a na oficjalnym profilu pani Beaty teledysk do Snu ma już ponad 10 milionów wyświetleń. Bardzo się cieszę, że mogłem podzielić się z Wami historią tego przeboju. Jestem ciekaw Waszych wspomnień związanych ze Snem na pogodne dni. Czy poznaliście ten numer dzięki wersji Ani Karwan, czy o wiele wcześniej, na przykład podczas Opola 87? A może jest tu ktoś, kto do snu zatańczył swój pierwszy taniec na weselu? Piszcie w komentarzach, pamiętajcie, żeby odwiedzić kanał Beaty Bartelik i tam też zostawić miłe słowo. Link będzie w opisie na dole, a my tradycyjnie zobaczymy się w kolejnym odcinku.